Dziewiąta kolejka wirtualnej Ekstraklasy. Czekają nas kolejne derby, tym razem na Dolnym Śląsku. W strefie spadkowej o ważne punkty powalczą Korona i Stal. Ogień na wschodzie, Motor podejmie Jagiellonię. Przed innymi drużynami z czołówki przeważnie łatwe zadania. Piast Lechia. Gdańszczanie jak na Beniaminka zaczęli sezon bardzo dobrze, ale z czasem ich mecze przestało się przyjemnie oglądać. Nie pozwalają rywalom na wiele, sami również dużo nie wnoszą. W drugim meczu z rzędu z udziałem biało-zielonych nie padł gol. Korona Stal. W Kielcach również uświadczyliśmy niezbyt porywającego widowiska, ale padło ważne rozstrzygnięcie. W 39 minucie Wiktor Długosz pokazał się do podania Dalmau, sprytnie zmieścił piłkę w bramce i zapewnił Koronie pierwszą wygraną w sezonie. Tym samym pogłębił problemy Stali. Gościom zapowiada się trudna walka o utrzymanie. Pogoń GKS. W wyniku rozstrzygnięcia poprzedniego meczu na ten moment katowiczanie są już jedyną drużyną w lidze bez zwycięstwa, Pogoń zaś jako jedyna jeszcze nie przegrała. Sensacja w tym meczu może zatem zakończyć dwie passy, ale do tego portowcy nie mają zamiaru dopuścić. W 35 minucie Grosicki ruszył w stronę szesnastki, wyłożył do Kulurisa i Grek z bliska trafił do bramki. Jeszcze przed przerwą gospodarze poszli za ciosem i zapewnili sobie spokój. Gorgoń także wygrał pojedynek z Kudłą. Bez niespodzianki 3 punkty zostają w Szczecinie. Raków Widzew. Medaliki to drużyna, która niespodziankę fanom potrafi w tym sezonie sprawić, z reguły przykrą. Tak też było na początku tego pojedynku. Sebastian Kerk wprawił Częstochowę w konsternację cudownym strzałem zza pola karnego. Raków na drugą połowę wyszedł odmieniony. Patryk Makuch pozwolił Medalikom wrócić do gry, a o losach spotkania zadecydował niezawodny zmiennik Jonathan Braut-Brunes. Gospodarze zdołali się podnieść i zatrzymać komplet punktów pod Jasną Górą. Górnik Cracovia. Jedni i drudzy mają w tym sezonie niewiele powodów do niepokoju. Zapowiadało się wyrównane spotkanie, trudne dla obu stron. Lepiej weszli w nie gospodarze. Po kwadransie gry Podolski nieco wygonił Zahovicia do boku, ale Słoweniec i tak z ostrego kąta zmieścił futbolówkę w bramce. W szeregach pasów odpowiedzialność za strzelanie wziął w tym sezonie Van Buren. Tego wieczoru przypomniał o sobie Kalman. Finn w 68 minucie wykorzystał podanie Hasicia i rozpoczął mecz od nowa. Duet Zahović-Podolski zareagował na to natychmiast. Tym razem to ten drugi dostał podanie, huknął z dystansu, trafił w drugim meczu z rzędu i zapewnił Górnikowi kolejne 3 punkty. Tak jak przypuszczałem, łatwo nie było nikomu. Pasy wracają na tarczy i gubią czołówkę. Śląsk Zagłębie. Bez względu na położenie drużyn w tabeli ten mecz zawsze przykuwa uwagę, a na boisku potrafią dziać się rzeczy nieprawdopodobne. No to zaczynajmy. 8 minuta, Pokorny wpuścił Musiolika między obrońców i mamy 1-0 dla Śląska. Kolejna akcja gospodarzy. Musiolik po chwili zastanowienia spróbował z dystansu i nie dał Hładunowi szans. Gospodarze bardzo szybko stawiają się w komfortowej sytuacji. Ostatnia akcja pierwszej połowy. Szwarc wyłożył jak na tacy, Musiolik nabiegł na jego podanie i po raz trzeci pokonał Hładuna. Śląsk Gniecie Zagłębie, napastnik wojskowych strzela hat-tricka w pierwszej połowie. Gdzie zatem tytuł piłkarza kolejki? Na razie się z tym wstrzymajmy i zobaczmy, co przyniesie druga odsłona. W 54 minucie dla gości trafił Sejk. Bramka zdaje się honorowa, powodów do obaw brak, ale uwaga, bo to minuta 70. Na bramkę Leszczyńskiego rusza Marek Mróz. Obrońcy stoją jak wryci, a on swobodnie strzela na 3-2. Zagłębie ma gola kontaktowego. Gdzie się podział Śląsk z pierwszej połowy? Nic nie wskazywało na to, że Miedziowi będą w stanie jeszcze tutaj powalczyć, a my tymczasem oglądamy ostatnią akcję tego meczu, którą po dograniu Mroza zamyka Wacław Sejk. Nie do wiary, absolutny szok we Wrocławiu. Z 3-0 na 3-3. Zagłębie dokonało tutaj niemożliwego. Musiolik zgarnie piłkę po tym meczu, ale to Sejk został bohaterem wieczoru i całej kolejki. Te derby ukazały jednocześnie piękno i okrucieństwo futbolu w czystej postaci. Latami będzie się do nich wracać. Kandydat do meczu sezonu murowany. Motor Jagiellonia. Przenosimy się na front wschodni, gdzie w ramach uspokojenia znów zobaczyliśmy Beniaminka stawiającego twarde warunki znacznie silniejszemu rywalowi, a Pululu jeszcze raz udowodnił, jak istotnym elementem jest w układance Adriana Siemieńca. W 74 minucie Hansen odnalazł go w polu karnym. Angolczyk potrzebował dwóch prób, ale ostatecznie pokonał Brkicia i zapewnił mistrzom kolejną wygraną. Puszcza Legia. Nie od dziś wiadomo, że wojskowi przeciwko słabszym drużynom grają topornie i często gubią punkty. W pierwszym sezonie w elicie Puszcza dwukrotnie zdołała ich zaskoczyć, ale tym razem faworyt nie pozostawił już złudzeń co do swojej wyższości. W 25 minucie w przestrzeń między obrońcami wbiegł Morishita i otworzył wynik, a zaraz przed przerwą podanie od Chodyny dostał Gual, wyczekał bramkarza i podwyższył prowadzenie. Legia wreszcie ograła Puszczę w Ekstraklasie, strata do Jagiellonii utrzymana na poziomie 4 punktów. Radomiak Lech, Kolejorz pod największą presją, bo w czołówce nikomu jeszcze nie przydarzyła się wpadka. Strata punktów w Radomiu byłaby bolesna, ale o to by do niej nie doszło, tuż przed przerwą zatroszczył się Patrik Walemark. Pierwszy gol tego zawodnika w sezonie, goście w dobrych nastrojach zeszli do szatni, a po niespełna godzinie gry postawili na swoim. Kozubal z asystą, wynik na 2-0 ustalił Sousa. Czołówka zatem zgodnie wykonała swoje zadania, a cała kolejka oprócz niemrawego początku była naprawdę udana. Nieprawdopodobna historia w derbach Dolnego Śląska. Na ten moment to najlepszy mecz w całym sezonie. Cała najlepsza czwórka zgodnie wygrywała, pierwszy triumf odniosła Korona. Raków wskoczył na piąte miejsce. Medaliki, Pogoń, Legia i Lech nie pozwalają odskoczyć Jagiellonii. Mistrz także robi swoje i utrzymuje 4 punkty przewagi na prowadzeniu. Rośnie nowy król remisów. Lechia w tym sezonie dzieliła się punktami już sześciokrotnie. W dolnej połowie bardzo ciasno. Od 12 Śląska przez Widzew i Zagłębie do Motoru, Korony i Stali 2 punkty różnicy. Od tej grupy wyraźnie odstaje GKS Katowice. Pululu przeskoczył Isaka konsekwencją. Napastnik Jagiellonii strzela praktycznie co mecz i w ten sposób wyprzedził snajpera Lecha. Gual i Koulouris wybili się za plecy liderów. Po hat-tricku przeciwko Zagłębiu do czołówki wskoczył Musiolik. W tym materiale to już wszystko. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnym filmie na Wirtualnych Ligach.